Dzień dobry, proszę Państwa!
Cześć, dzień dobry.
Witam z Dublina.
Prosto z...
Tak, od Asi, panny Anny. Nagrywamy dzisiaj dwa testy. Zaczynamy od mojego testu.
Dokładnie.
I będzie to test rzeczy z Biedronki, a u Asi będzie coś bardziej takiego demakijażowego, ale też mocno eksperymentalnego i na koniec damy Wam oczywiście odnośnik do tego filmu.
Super nowości, tak.
Tak.
A ty z Polski aż przyjechały tutaj, bo tutaj niestety nie ma Biedronki.
Aha.
Kosmetyki z Biedronki, o które licznie prosicie, jesteście ich bardzo ciekawi, tak jak my.
Tak, tak, to prawda. Dlatego, że marki, które tam są, są znane. W sensie nie jest ich zbyt dużo, bo mamy przede wszystkim Bell, ogromną szafę kosmetyków Bell. Czasem zdarza się Eveline, ale to raczej tak od święta.
Yy, tak, od święta.
E, jest troszeczkę Garniera, ale niewiele, bo kremy B B, ale mamy też z Be Beauty, czyli z marki Biedronki e, mamy podkłady, bo wcześniej była tylko pielęgnacja, są podkłady, więc je mamy.
Dokładnie.
Najdroższa rzecz kosztowała dziewięć pięćdziesiąt w ogóle.
Właśnie.
Mamy po mini paletce cieni, e, po których ja się sporo spodziewam, dlatego że swatchowałam je sobie, wybierając właśnie w Biedronce i słuchaj, może one właśnie nie wyglądają zbyt pro, ale właśnie mm, właściwości swoje miały naprawdę fajne przy swatchach.
Ja nie. Mamy, ja mam duo numer sześć, a Ewa, duo, trio w zasadzie, a Ewa numer pięć.
Trio. Pięć.
Ja mam brązy, dokładnie.
Fiolety i brązy. Dobra.
Czyli takie bardzo standardowe kolory. No i zobaczymy, co z nich wyjdzie.
Tak, tak. Zaczynam od najjaśniejszego i z nim lecę na całą powiekę.
Ja tak samo. Tutaj takie cienie przed nami, nie? Z paletek korzystamy, ale...
Nie no, jest spoko, naprawdę.
Ojej, ale pigmentacja!
No, py- pyli się bardzo.
Bardzo.
Dobra, ja już lecę do drugiego, ciemniejszego koloru. O, y, y, mała różnica między nimi jest. W sensie w paletce widać różnicę, ale na powiece ja nie widzę różnicy. Mam tu dwa kolory.
Aha.
Aha, <laughs> jakbym nie powiedziała, byś nie wiedziała.
Aha. U mnie chyba to będzie widać, bo jednak te brązy są takie zróżnicowane, przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie widać.
No. Dobra, jak dołożyłam, to trochę lepiej widać.
No ale zobaczymy. Dobra.
Dobra, biorę pędzelek puchaty i polecę z tym ciemnym fioletem.
No ten powiem ci tak, no coś tam widać, ale bez szału. Ale ładne takie kremowe, takie jakby troszeczkę kremowe, znaczy nie są kremowe, ale takie...
Ja bym zrobiła większą różnicę w kolorach po prostu w tej mojej paletce, wiesz?
Chociaż nie mam aż takich bardzo obsypanej powieki pod spodem, nie wiem jak to u ciebie się tam prezentuje.
No troszkę jest, ale nie jest bardzo dużo.
Ale w opakowaniu się strasznie kurz.
Tak, opakowanie jest całe w ogóle w pyle. Znaczy najgorsze jest to, że one nierównomiernie przylegają do, do powieki. Nie da się ich tak mm, blendować równo, tych ciemniejszych kolorów. I Nasycenie tego koloru też nie jest...
Chmurka na powiece, zrobienie chmurki na powiece graniczy z cudem.
Nie, no po prostu trzeba się narobić, o tak. Trzeba się dużo narobić, żeby osiągnąć ładny efekt, krótko mówiąc. Ale powiem Ci, że swatchowane na ręku wydawały się troszkę fajniejsze.
Ja sobie tutaj kończę oczko, a ty opowiedz o podkładach i kremach B B.
Tak, z Be Beauty są one za siedem złotych i widziałam trzy serie, były dostępne. E, właśnie, krem B B, wersja matowa podkładu i wersja kryjąca podkładu. E, ta kryjąca, najjaśniejszy kolor właśnie w tej kryjącej był strasznie ciemny.
Nie jest.
E, ten był dosyć jasny, wydawał się na ręku, kiedy na szybko to swatchowałam i wybierałam. Krem B B nie miał testera yy, i nie widziałam też innych kolorów, tylko była jedna wersja. Dlatego stwierdziłam, że będzie twój, bo pewnie będzie troszkę ciemniejszy.
Ty...
E, a wersja matowa idzie do mnie, bo ja też mam problemy jeszcze większe niż ty ze świeceniem się.
Tak. Ja chciałam zaznaczyć, że nieważne jaki dzisiaj to będzie kolor, i tak go nakładamy i po prostu będziecie miały obraz, czy warto, czy nie warto, czy kolory są odpowiednie, czy nie.
E,
Bo, aha, no to dzisiaj będzie taki e, nieidealny do końca makijaż.
e, Przyrzekam, przyrzekam, że twój nawet lepiej wygląda, słuchaj, twój lepiej wygląda, bo nie jest taki pomarańczowy.
Tak. Tak, nałóż sobie trochę i będziemy się najwyżej po prostu obie nałożymy ten sam, bo...
Zobaczymy. Wymieniać. No. Słuchajcie, bo naprawdę w Biedronce wydawał się on dosyć jasny.
No ale...
Pomarańczka. Ale, ale pachnie, pachnie ładnie w ogóle. Nazwałabym to krycie średnim, takim jakie mają po prostu przeciętnie podkłady.
No ja niestety widzę, że ten krem B B ciemnieje, oksyduje. Zobacz, to jest nowy, a to jest stary. Y, już widać różnicę ogromną.
Uuu, widać różnicę bardzo dużą. Mhm. Mój się chyba też pociemnia. Roz... Znaczy, też się utleni.
Jeszcze się pociemnia?
No zobacz.
Ojej.
Czy może przyniesiesz, bo wiem, że masz ten fikser rozjaśniający z N Y X.
W zasadzie nazywa się to mikser, a nie fikser. Proszę bardzo.
Mikser.
Mieszamy i testujemy. Ewa nadal tworzy, próbuje coś stworzyć na swojej twarzy, a ja jestem gotowa do podsumowań i chciałam powiedzieć na temat tego kremu B B. Pierwsza sprawa, za dużo zabawy z mieszaniem z tym wszystkim. Absolutnie ciemny kolor, gdzie ja jestem dużo ciemniejsza na przykład niż Ewa, czyli jest dużo osób o jaśniejszej karnacji ode mnie.
Mhm.
Na dodatek nie widzę efektu wow, nie widzę w tym nic szczególnego. Co prawda muszę przyznać, nie ma jakiegoś super efektu maski. To jest prawda?
Ale nie wtapia się w skórę.
Nie, nie, widać go na skórze.
On... Tak, bo ja oczekuję od podkładu, zwłaszcza kiedy rozprowadzę właśnie gąbką albo wstempluję, wpracuję go porządnie, że on jest, że on polepsza moją skórę.
Tworzy drugą skórę jakby, tak?
Mhm.
Że tylko daje taki po prostu wyrównanie kolorytu, a nie, że go widać. Zwłaszcza, tak jak mówisz, jak wpracujemy go wilgotną gąbką.
Wracamy do dolnej powieki.
I tak jest, a i już chciałam się w to zanurzyć, żeby było miło.
No, chciałabyś, nie ma tak dobrze, nie ma tak łatwo.
No, dobra. Łapię cień. W ogóle zdmuchnę go.
No nie... Ja właśnie e, przed chwilą zdmuchnęłam, bo łatwiej się korzysta.
<laughs>
No nie wiem, nie wyczarujemy tu jakichś nie wiadomo jakich kokosików.
Okej. Cudów. Ja bym chciała.
No, przykro mi.
Ja lecę od y, jasnego tutaj na środku, tutaj, znaczy na środku, w wewnętrznym kąciku. Ja się zabieram za eyeliner, a ty masz kredkę do brwi.
Brwi do zrobienia. Mamy tutaj inne
I moi drodzy, tak. I eyeliner, i kredka do brwi są po siedem złotych.
Ja mam w zasadzie tak naprawdę wosk do brwi w kredce, a nie kredkę, więc nie wiadomo w ogóle jak to będzie z kolorem.
A, no dobra. I, i o nie, <laughs> to jest taki, słuchajcie, w tak, z taką gąbką, ale gąbką, która się w ogóle nie ugina, a ja, a ja totalnie takim w ogóle, bo to jest jak zapałką, robienie eyelinera zapałką.
A, taki, wiem, taki pie... patyczkiem.
A, właśnie, kre, kredka nie miała testera, więc nie wiedziałam kompletnie, co biorę dla ciebie.
O, wow! Ładny kolor. Kredka jest na razie spoko, jest dość mnie, miękka, miękka. Troszeczkę jest za ciemna, ale przynajmniej ani trochę nie jest ciepła, więc to jest spoko. Wolę cie- za ciemną niż za ciepłą.
No bo ciemną zawsze wyczeszesz, nie?
Ale jest taka bardzo woskowa, czuć, że to jest wosk w kredce, bo tak zobacz, lepi się tak, widzisz? Tutaj tak się skleja te brwi.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Ja ci powiem, że dla mnie to jest dramat i moje rzęsy są całe w, w tej formule poklejone, aż widzę od góry takie plamy czarne.
Ogólnie ładny kolor i jakby to nałożyć na coś, na przykład na cień jakiś tam, to, myśl, to myślę, że spoko, ale...
A nada się dla osób, które nie potrzebują dużego krycia?
O tak, tak, tak. Myślę, że nada się dla osób, które potrzebują ułożyć sobie brwi. Leciutki kolor, wypełnienie pojedynczych luk i utrwalenie jakby kształtu brwi, tak? Włosów. To jest, będzie okej. Nie za bardzo umiem narysować <laughs> sobie brwi, dlatego że jak je wyrysuję, są za ciemne, wyczeszę, znikają. I jakby to jest jakieś błędne, zamknięte koło.
<sighs> Zrobienie prostej kreski, słuchaj, próbuję tutaj, kończę już, próbuję wykończyć tą linię, tak wiesz, na taką gładką, ale jest to bardzo trudne, bo też jak przejeżdżam, to on trochę ściąga poprzednią warstwę, jakby przykleja się i stąd, wiesz, te dziury i takie prześwity.
Jak tam ci idzie? Ojej.
Więc muszę tak troszeczkę jakby nawalić, potem przykleić.
Ojej. Last but not least, miejmy nadzieję, bo po prostu mam nadzieję, że to będzie dużo lepsze niż wcześniejsze produkty.
Mój błyszczyk pachnie. Ja mam e, Shiny Liquid Lips w różowym kolorze, który to jest trójeczka.
Ja mam Matte Liquid Lips, matowa pomadka w płynie zero pięć.
I zobaczymy.
I ja mam bardzo ładny kolor i zobaczymy, jaki to będzie.
Ładnie pachnie. Ja miałam kiedyś błyszczyk e, z Bell i byłam z niego bardzo zadowolona, bo on był tro trochę taki jak ten Nars Turkish Delight.
Mhm. Ładnie pachnie, no. O, ładnie. No co prawda nie jest to taki mocny mat, w sensie nie jest taki, taka ciężka konsystencja, bardzo lekko ma konsystencję.
Taka wodnista?
Aha.
Ale szybciutko zastyga do takiego matu, więc...
Oba produkty do ust są za sześć pięćdziesiąt.
Aczkolwiek nie podoba mi się aplikator, bo nie umiem się pomalować.
On, ten aplikator jest taki mocno włochaty, co w przypadku błyszczyka takiego um, świecącego jest spoko, ale w przypadku płynnej pomadki bywa trudne, bo często nie da się po prostu tej takiej, te, tego równego obrysu zrobić.
Jest gorzej. No mam problem właśnie z konturem, szczerze powiedziawszy.
Masz problem z konturem, no.
A ta część nie jest na tyle za y, taka szpiczasta, żebym sobie mogła nią wjechać, nie?
R, że linię zrobić.
Tak, dokładnie. I jest taka włochata, więc ciężko się tym maluje.
Mhm. No.
Podsumuj, Ewa, ten test.
E, Podsumowując, jesteśmy zawiedzione. Spodziewałam się, że będzie trochę lepiej.
Myślę, że będzie całkiem okej. Nie wiedziałam, że będzie aż tak źle.
No to po kolei pójdźmy. Um, zaczynałyśmy od cieni.
Zaczynałyśmy od cieni. Cienie są kiepskie, bardzo się osypują.
Dużo się po nich spodziewałam, dlatego że swatchowane wydawały się w sklepie naprawdę w porządku, ale nie przyklejają się równo do powieki, nie chcą dobrze pracować, nie chcą dobrze się blendować, ścierają się i ta pigmentacja właśnie próbując je palcami jest super, ale pracując pędzlem, ciemniejszymi kolorami nie, niestety.
Tak. W ogóle. Właśnie to jest problem. Przy blendowaniu cieni pędzlem one się zjadają jakby.
Znikają.
Dokładnie.
I takie, taki brudny efekt jest, ty to dobrze określiłaś.
Bardzo pozytywny, tak, dokładnie, bardzo pozytywny ten jasny cień, który też się osypuje, ale fajna pigmentacja jest okej.
Jasne, w porządku. Mhm.
Ciemny, niestety drama.
Niestety dramat.
Dalej podkład.
Podkład. Mój podkład milion razy za ciemny. Ciemniejący. Okej, zmieszałam z, z, z rozjaśniaczem, z mikserem, ale nadal on nie wygląda jakoś tak super ekstra na skórze.
Mikserem. U mnie też za ciemno i nie robi szału na skórze, ale nie robi też tragedii.
Mhm.
Ale nie kupiłabym tego mimo wszystko.
Tak, nie robi też tragedii. Mhm. Uważajcie na nie, jeśli na nie się decydujecie, dlatego że e, właśnie, jeśli jesteście jasne, bo one mocno ciemnieją właśnie później, jak nałożycie.
Jesteście jasni. Kolor.
Zobaczcie to. To jest, to jest rozjaśniony, to jest już rozjaśniony.
No
E, dobra, e, dalej eyeliner. Jak dla mnie eyeliner był w ogóle najgorszy z wszystkiego.
Okej.
Eyeliner oceniam najgorzej, dlatego że
O, się umęczyłaś strasznie, nie? E, malując.
naprawdę jakbym...
Spociłaś.
Ja, ja się spociłam przy tym, autentycznie, a nadal te kreski są okropne. Robiłam je bardzo długo, bardzo... jakby wszystko, co może być złe w eyelinerze, to tutaj jest. I formuła, która robi prześwity i jeśli się dokłada, to ściera się poprzednia warstwa, można powiedzieć. Um, I ten aplikator, i to, że to nie jest ładny czarny kolor, tylko taki trochę szarawy, no po prostu wszystko.
Kredka do brwi to tak jak powiedziałam, jeżeli nie macie wymagających brwi, nie potrzebujecie dużo dorysować, to jest spoko, bo przede wszystkim jest dobrze, że nie jest ciepła.
To jest zdecydowany plus tej kredki.
Mhm. Odcień jest bardzo ładny.
Dokładnie. No, dla mnie troszeczkę za ciemny, tak? No jakby ona, trzeba pamiętać, to jest wosk, jest bardzo mokra, miękka, więc ciężko się tym pracuje, ale jak chcecie tylko tam poprawić, zaznaczyć, jest okej.
Mhm. To się, to się nada jak najbardziej.
Tak, nadaje się.
Najlepiej wypada błyszczyk, jest...
Tak, najlepiej. To jest najmocniejszy punkt jakby.
Tak, ładnie wygląda, mimo że u ciebie o tyle jest gorzej, że ten aplikator nie sprawdza się tak dobrze.
Tak, u mnie pozostawia wiele do życzenia aplikator, aczkolwiek zawsze możecie to odkręcić i użyć swojego pędzelka. Bo jakby kolor, formuła, konsystencja, dokładnie, jest w porządku.
Albo kredkę, wspomóc się kredką, jeśli chodzi o obrys, tak? Błyszczyk super, prześlicznie pachnie, miła konsystencja, czuję nawilżenie i jest fajny kolor, bo on jest taki ani w pełni kryjący, ale też nie jest taki kompletnie przezroczysty, więc mi to bardzo odpowiada, mimo że ja ostatnio jestem totalnie matowa, no ale chciałyśmy, chciałam dwa różne produkty, no dokładnie, e, także ten błyszczyk naprawdę bardzo spoko.
Mhm. Coś innego, dokładnie. Tyle. Dajcie znać, czy wy próbowałyście.
A dla, dla ciebie najgorsza, która była rzecz?
E, najgorsza rzecz dla mnie chyba to były cienie, bo jeszcze później próbowałam sobie tutaj zrobić kreskę przy rzęsach i nagle czarne wszystko pod oczami, cienie źle mi się pracowało bardzo.
Cienie, cienie. No dobra, no. Dajcie znać, co wy przetestowałyście, przetestowaliście w ogóle, jeśli chodzi o kosmetyki z Biedronki.
Co wy testowaliście?
Jest bardzo dużo dobrej pielęgnacji, w ogóle czuję y, włos w ustach, dlatego
Płyn micelarny jest jakby chyba kultowy, prawda?
chusteczki do demakijażu są spoko, jest dużo tych pielęgnacyjnych rzeczy fajnych, ale tego nie dałoby się tak łatwo przetestować. <laughs> No właśnie. Trzeba wiedzieć teraz po prostu, na co uważać i tyle.
Dokładnie. No, Tyle.
Dzięki, do zobaczenia, pa! I odsyłamy do filmu Asi. Tu będzie, tu, gdzie będzie, gdzie on będzie, gdzie tu będzie na Asi, na Asi będzie ten film, a tu gdzieś na mnie będzie, e, jeśli chcecie e, dać mi słupka.
Gdzie będziemy to wszystko zmywać. I łapkę w górę też.
Dobrze. I łapkę w górę pod filmem właśnie dla filmów z takimi testami. Cześć!